Abstra się obudzili po 2 latach, nie? Oni są trochę jak Internet Explorer w tym momencie. Pierwsze skojarzenie, jak ja sobie teraz myślę Abstra, to myślę boomerzy, Internet Explorer. To są jakby dwa słowa, które mi najpierw wpadają, jak sobie myślę, co sądzę o Abstra. Wataha Królestwo Szotów. No, nieźle.
Stresujesz się?
No no stresuję się, stary, no. To jest... To może być nasza wielka szansa, stary, naprawdę.
To prawda, zaraz my. O. Fuck. Dobra, mamy to, mamy to! BUM!
Jak macie na imię i skąd przyjechaliście?
Ja
Ja jestem Czarek, to jest Robert. Przyjechaliśmy z...
z Warszawy tak naprawdę i pochodzimy stamtąd.
Tak, ja mam 16 lat, Robert ma 18.
W grudniu 21 kończę.
Tak.
Dlaczego chcecie dołączyć do ekipy?
Fajnie po prostu wyglądacie razem, wspólnie. My z Robertem chcielibyśmy poznać ciekawych ludzi i spędzić trochę fajnego czasu pienia.
No i te... Przydałoby się trochę...
Podróży.
Najważniejsza jest przyjaźń.
I przygoda. Dużo przygód w Dubaju.
Podróże. No i tam te pieniądze to są na ostatnim miejscu gdzieś tam.
Tak, dla nas totalnie. Chcemy...
My mamy kasę.
No właśnie, nas wyróżnia to, że my z Robertem prowadzimy kanał już bardzo długo. Mamy doświadczenie po prostu na YouTubie. Może nie...
Ja jestem młody i mam przed sobą całe życie. Chciałbym spędzić je z ludźmi, z którymi zawsze chciałem się przyjaźnić, ale po prostu jak byli trochę mniejszymi youtuberami, to się do nich nie odzywałem.
A jakie będzie wasze miejsce w ekipie?
O, to jest...
I tutaj mamy coś.
<laughs> Miałem się nie podniecać, ale to jest coś świetnego i uważam, że właśnie mamy tutaj coś przygotowanego, jakbyśmy widzieli swoje miejsce w ekipie i zaraz wam
Nie.
Chcemy wam to po prostu...
pokażemy. Macie HDMI, to podłączymy z laptopa swojego. Macie?
Oni mają, stary, oni na jachtach pływają, to nie mają HDMI.
Dobra. To ja idę po laptop. No dobra, podłączamy.
To my, no, tutaj pierwsza propozycja. I jak?
No to było fajne, ale mamy... To nie koniec, to nie koniec.
Ale to nie wszystko, to nie wszystko. Popatrzcie na to.
To nie koniec.
Dzięki. Kiedy co? Gang Boxdela?
Chata czy hotel, zwiedzimy sobie razem cały świat. Pytasz, co stanie się z domem? Dom będzie tam, gdzie będzie cały skład. Wielu nam życzy upadku i czeka już tylko na dramę. A u nas twarze te same.
No nie, ewidentnie jak się Pasuta dodaje do ekipy, to wzrasta poziom cringe'owy.
Nie pasuje.
Fałszywi szybko wylecą za bramę. Szamię ich sobie jak ramen, u boku mam swoją damę. Z całą ekipą siedzimy nad ranem. Czuję, że wszystko idzie zgodnie z planem, ej.
I my tam razem, widzicie to?
Pasuje to, co? Pasuje.
To pasuje, co?
Siedzi. I to nie wszystko, dawaj.
Razem spełnienia marzeń.
Wiesz, że kocham moich ludzi, nasze kroki, nasze ruchy.
Nie, ogólnie co się dzieje z Abstra, to ja nie wiem. Teraz kurwa robią film, że dogrywają się na green screenie do teledysku i to jest kurwa cały odcinek. Ja pierdolę, kurwa, czym oni jeszcze zaskoczą? Co będzie za tydzień? To pewnie już kurwa nawet nie wykluczują tego zielonego. Nie wiem kurwa, ale coś jest nie tak.
Nasze domy, nasze fury, nasze ciuchy, nasze bluzy, ej. Ekipa to nosi, ekipa to siano kosi, ekipa wydaje płytę, więc wrzucaj ją typie to dzisiaj u siebie na głośnik.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Dobra, ja to spierdalam do Indii, tylko niech otworzą granicę, bo źle.
To nasz lot, tak to robi ekipa.
Czy wrócą do nety za 5 zł? Co za pytanie?
Całą noc nie musisz o nic się bać.
Może i tak.
To nasz lot, trzeci sezon ekipa, ej. Ekipa, ekipa,
O, w tym momencie właśnie tam brakowało tych dwóch osób, rozumiecie?
No.
ekipa.
Nieważne jaki kraj,
Powiem wam, co jest najgorsze u Abstra. Bo ludzie im będą pisali, że ej, to jest kurwa bez sensu, że to jest nieśmieszne. A oni kurwa dalej będą... A, nie zrozumieliście koncepcji. Ludzie nie rozumieją koncepcji. I Abstra będą się... Tak jak z tą sauną, nie? Abstra się ostro kłócili, że na przykład Zebo nie zrozumiał, a że to był śmieszny film, nie? Tylko że ludzie nie rozumieją. Tak samo tu będzie, nie? Wardęga mówi, że nieśmieszne, bo nie rozumie. I to jest właśnie typowo boomerskie podejście.
Polska czy Stany, czy ten Zanzibar.
Właśnie, my byśmy mogli tak nosić rzeczy jak coś. Wiem, że na pewno dużo potrzebujecie akcesoriów do nagrań, więc...
Tak. My możemy nosić.
Ja jakby rozumiem koncepcję, też wyśmiewają jakby te wszystkie dzieciaki, które tak chcą do tej ekipy dołączyć. Też trochę tam wyśmiewali jakby stosunki ekipowe, zanim wszyscy się wybili i tak dalej. No każdy wie kurwa jak jest, nie? Ale to dalej nie jest śmieszne.
No pewnie, <laughs> mów się nam wielbłąd.
Hakuna Matata. Zobacz, jak u nas to lata. To ciągła podróż dookoła świata, a obok mam brata i brata i brata i kilka tych sióstr. Czujemy luz, robimy tłum, gdy robimy ruch. W lecie jest szum, w nas młody duch. W ekipie rozumiemy się bez słów.
To prosta nauka, nikt tu nie puka do marzeń drzwi, bo wchodzimy z buta. Spełniamy sny i to
Teraz i tutaj, ty się nie rzucaj, tylko
Ale powiem wam, co jest dziwnego w ekipie, że wszyscy ludzie z tej ekipy mają ogromne zasięgi, a tak naprawdę oni są kurwa jak polis, jak greckie polis. Bo tak naprawdę każdy osobno chuja znaczy. To było widać na przykładzie Miksera. Mikser odszedł i chuj, po Mikserze. Była w chuj popularna ta Muranowa, ta asystentka Wersow. Już nie jest w ekipie, już chuj, po klientce, nie? Okej, jakieś tam na Instagramie sobie ciula, ale to już te dzieci bardziej na nią plują niż ją wspierają. Tak samo tutaj Nowciaks, nie? On też pewnie myśli, że Pana Boga za nogi złapał, a jak Friz go wymieni, to nagle się okaże, że no tak średnio. I to jest właśnie dziwne, bo mogłoby się wydawać, że każdy z nich już powinien sam mieć jakąś siłę. A kto tutaj może mieć jakąś siłę? Może Trąba. Wersow na pewno. Wersow jakby się rozstała z Frizem, to myślę, że ona i tak by to pociągnęła. Bo jednak ona tam wokół niej i wokół Friza są dzieci jakby skupione. No i może Trąba, nie? Tak mi się wydaje. Wujek Luki tak zawsze chyba z boku i tak stał, bardziej menadżersko to ogarniał. Ale właśnie ja byłem przekonany, że właśnie na przykład ta Monika Muratowa, że sobie będzie świetnie radziła bez ekipy, a tu wyszło, że w momencie jak się rozstała z ekipą, to te dzieci też się od niej odwróciły od razu.
tego słuchaj. To nasza grupa, inna od reszty? Ej, nikt nie jest gorszy, nikt lepszy. W realnym świecie my robimy questy. Idziemy tam, gdzie nas niosą podeszwy, wierz mi.
Dawni ludzie, nowe miejsca, z nimi się najlepiej czuję. W moim życiu ciągle fiesta.
Dołączyli, abstrachuje. To też nam się podoba. I sami to zmontowaliśmy. Jak coś, to możemy też montować.
Ha, no, zrobimy wszystko.
Łapiemy sny, najwyższa pora. Otwieram drzwi, ale homora. Taki mam styl, to żadna rola. Jeśli mam drink, to wódka i cola.
Zaczynaliśmy od podstaw, zobacz, jak teraz to lata. Nasza drużyna jest naprawdę mocna, ja to przecież tej drużyny tata. Od losu nikt nic nie dostał, to wszystko to ciężka praca. To nasza banda, pozdrawiam NASA, zwiedzimy kosmos, jak zabraknie świata.
Tadam!
Tada!
I jak?
Jak wam się podobało?
Siadło?
No, odcinek w kosmosie to mogłoby być coś.
Zadzwonimy do was.
Dobra.
Dobra,
Albo przynajmniej niech ten lot w nieważkości. Jestem dziwny, że ekipa jeszcze nie nagrała tego lotu zerograwitacyjnego. To wiecie, jak tam samolot sobie spada, to jest taka chwila, że tam nie ma grawitacji, jest nieodczuwalna w sensie z tej perspektywy bycia w samolocie.
to jakbyś...
Do mnie na TikToku możecie napisać, bo ja czaję.
Właśnie to jest cały abstrakt. Kiedyś wyśmiewali TikTok, obudzili się po 2 latach, jak już wszyscy mieli po 5 milionów na TikToku, to oni się kurwa obudzili, że trzeba robić TikTok i teraz promują ten TikTok pod każdym odcinkiem. To są kurwa boomerzy w chuj.
Naprawdę, kurwa, najbardziej nie lubię takiego podejścia. Najpierw się wyśmiewa coś, a później... Znaczy to pokazuje, że jakby nie czują już kompletnie tej branży. Bo to kurwa nawet ja, dinozaur, wiedziałem, że TikTok trzeba inwestować, bo to się będzie, no to będzie trzecie medium, te social mediowe. <laughs> W sensie, że YouTube, Instagram, TikTok. A Abstra się kurwa obudzili po 2 latach, nie? Oni są trochę jak Internet Explorer w tym momencie. Pierwsze skojarzenie, jak ja sobie teraz myślę Abstra, to myślę boomerzy, Internet Explorer. To są jakby dwa słowa, które mi najpierw wpadają, jak sobie myślę, co sądzę o Abstra.